Hej, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Przepraszam, że jestem trochę chora, ale cóż, tak wyszło. I tym razem witam Was w cyklu, w którym będę recenzować książki, filmy, mangi, anime, cokolwiek. Po prostu co obejrzę, co przeczytam, bo tak stwierdziłam, że skoro i tak piszę recenzję na Bookstagrama, na którego Was zapraszam, to właśnie no stwierdziłam, że skoro i tak recenzuję książki, to też mogę nagrać filmik na YouTube'a, w którym no pokazuję, w jaki sposób, no co ja mówię, w którym recenzuję te książki w formie wideo. O. Nie mam jeszcze nazwy na tę serię, no ale nie wiem, coś się wymyśli. I właśnie pierwszą książką, którą bym chciała zrecenzować, jest Apartament Izabeli Janiszewskiej. O. Skończyłam czytać tę książkę wczoraj i ta książka ma 360 stron. To jest taki kryminał, thriller psychologiczny, ale bardziej mi to podchodzi pod thriller psychologiczny i właśnie niż bardziej pod kryminał, bo tutaj nie mamy sprawy zabójstwa, ale cóż, już przechodzę do fabuły. Jeśli chodzi o fabułę tej książki, to małżeństwo Tomasz i Nina Engel przyjeżdżają do apartamentu w Wichrowych Wzgórzach. I właśnie przyjeżdżają i w pewnym momencie ta żona Tomasza ginie. Po prostu, nie wiem, wyszła gdzieś i jej nie ma, zniknęła. Po prostu zniknęła bez śladu. I właśnie Tomasz robi wszystko, by odnaleźć tę żonę. Zgłasza sprawę na policję, czy do personelu hotelu, czy potem po prostu szuka tej żony, chodzi z takim mężczyzną, który nazywa się Wiktor Abart. I po prostu spotyka tego Wiktora Abarta w hotelowym barze, bo Engel ma problemy z alkoholem. I właśnie poznajemy, no głównymi bohaterami jest właśnie Tomasz Engel, czyli ten mąż, który szuka żony, i Wiktor Abart. Po prostu ten Wiktor przewija się przez całą fabułę. I właśnie No, taka fabuła, taki wątek z tym Wiktorem, po prostu to jest dla mnie szok. Sekunda, wysmarkam nos, a nie chcę wam tutaj smarkać. I właśnie cała fabuła opiera się na poszukiwaniach w hotelu tej żony. I właśnie Tomasz dochodzi do różnych tych, że na przykład, że Boże, kierowniczka tego hotelu widziała Ninę na jej spektaklu, bo Nina jest tancerką. Jeszcze okazuje się, że Nina jest w ciąży, więc po prostu powiem tak, ja na początku, ja tę książkę kupiłam rok temu, gdy jeszcze studiowałam filologię polską. I pamiętam, jak na zajęciach notowałam, a nie, w sensie, no uczyłam się, a na przerwach czytałam tę książkę. I właśnie pamiętam, że za pierwszym razem tak niechętnie mi się ją czytało, bo po prostu Tomasz Engel jest wręcz agresywny wobec personelu i wobec policji. Po prostu jak to wy nie chcecie pomóc mi szukać żony, że wy robicie ze mnie wariata i jak to jest w ogóle oburzenie i po prostu to na początku było dla mnie bardzo irytujące. I po prostu Tomasz Engel wręcz odpychał mnie od skończenia tej książki. Ale po prostu takim moim postanowieniem było, żeby skończyć tę książkę, bo jednak mimo, że główny bohater jest wkurzający, <coughs> to jednak ten wątek zaginionej Niny i to, w jaki sposób główny bohater dochodzi do tego, jak ona zaginęła, co się stało. Jeszcze ten Wiktor Abart tak podsyca tego głównego bohatera, że szukaj jej, szukaj, szukaj, szukaj. I jeszcze jest na przykład taka sytuacja, że personel jest niemiły dla Engela i robi z niego wariata, ale na przykład dostaje taką karteczkę od pani sprzątającej, że szukaj dalej, nie poddawaj się. I po prostu to go tak motywuje do tego, do szukania tej żony. On się nie poddaje, bo po prostu wow. I tak, moja recenzja. Jak mogliście usłyszeć, Tomasz Engel na początku był dla mnie wkurzający i to bardzo. Ale mimo to czytałam tę książkę, bo mimo to ta książka jest taka wciągająca. No po prostu ma taki jakiś klimat, który sprawia, że chce się czytać dalej. Mimo że Mimo że po prostu, nie wiem, może tylko ja mam takie przeczucie, że główny bohater jest dla mnie wkurzający, bo na przykład tę książkę też przeczytała moja babcia i właśnie jej się bardzo podobała. Jej główny bohater nie wkurzał, ale tylko no nie wiem w sumie, o co chodzi, ale no nie wiem, mnie to tak wkurzało, że on po prostu nie mógł siedzieć na tyłku, tylko robił wszystko, przeszkadzał, przeszkadzał i w końcu, gdy doszło do tego, że dostał w głowę od ochroniarza, to po prostu wtedy się trochę uspokoił, ale na kolejnego dnia znowu, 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 znowu i po prostu tutaj to był jedyny minus tej książki. Ale co mnie tak zaskoczyło, bo wczoraj właśnie byłam w Rzeszowie, takie sprawy rodzinne załatwiać, ale to nieważne. I właśnie w samochodzie czytałam tę książkę, bo siedziałam 2 godziny czekając na tatę i właśnie czytałam tę książkę i skończyłam ją. Już po prostu ostatnie 100 stron to było takie, o co chodzi, co się dzieje? Po prostu byłam w takim szoku, że ciężko było no, odłożyć tę książkę i mimo, że miałam mangę, to po prostu czytałam tę książkę, bo już chciałam ją skończyć i po prostu mimo, że ta książka może wydawać się troszeczkę nudna, bo jednak ciągle no, są poruszane te same wątki, te same kwestie, tylko w innych słowach, że po prostu ciągle robią z niego wariata, ale jednak pod koniec jest taka akcja, że dla zakończenia warto przeczytać tę książkę moim zdaniem. Moja ocena to tak 4, 4,5 gwiazdki, coś w tym stylu. I właśnie tak, przekonałam się do Izabeli Janiszewskiej, bo właśnie no, na początku ciężko mi się czytało tę książkę, ale dałam jej drugą szansę i tak przekonałam się, że okej, warto dawać książkom drugą szansę. Więc jeśli teraz mi się nie spodoba, to kto wie, może za rok mi się spodoba. Więc mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i że będziecie oglądać dalsze. I tak, mnie teraz czeka montowanie 3 filmików, więc biorę się za montowanie. A Wam dziękuję za obejrzenie, zapraszam do komentowania i cóż, zapraszam do kolejnych vlogów. Trzymajcie się i cześć!